Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Gwinta. Dla was wczes-, no w sumie dla was późna pora, dla mnie wczesna. Yy, tak, dzisiaj chciałbym sobie zagrać, widzicie, relikty z Regisem, chociażby są takie dziwne nazwy. Ale ja bym dzisiaj chciał zagrać Boosty z Kapusty. Yy, dawno nie graliśmy, na live'ach gram, zapraszam, link w opisie do Twitcha i przy okazji do Instagrama. Yy, polecam, bo się dzieje. Na Twitchu teraz streamuję codziennie o osiemnastej, ale to już... Jak wy widzicie ten odcinek, to nie wiem, czy to już się nie zmieniło. Hmm. Ja się napiję wody, bo mam. I tak. W boostach z kapustach... Boostach z kapustach. Boosty z kapusty chodzi o to, że mamy Aglaise, którą boostujemy na maksa i na końcu rzucamy Syjanę, potem Aglaise. I jest super. I Aglaise mi ostatnio na streamie wyszła za sto czterdzieści cztery punkty, chyba. Czy coś takiego i gość ją yy, przechwycił. Jezus Maria, Nilfgaard. Nie lubię grać na Nilfgaard. I w ogóle jest bardzo dużo zmian, które niestety Redzi już ostatnią aktualizację zrobili. Yy, swoją, będą już tylko potem innych, nie będą jakby wspierane przez Redów. Ale to out. To out, to out. Okej. Mm, ale po prostu... No rozumiecie, o co chodzi, nie? Kurde, Oneiro mi się nie przyda. Zrobimy inaczej. Weźmy sobie. Tasujmy.
I'll do what I can.
Tasujmy sobie mm, Oneiro właśnie. Wyciągnijmy sobie Iwonkę. W sensie Iris, wiadomo. Tak, wyciągnijmy Iris. Źle zrobiłem. O, ajajajajaj. Przecież ona boostuje o trzy i już sześć punktów poszło się walić. Ale w sumie więcej, dwanaście punktów, ale nic no. Wracając to. Parę kart się zmieniło. Ja z potworów wiem, że Ada Strzyga się zmieniła trochę. Ale zrąbałem z tym, no, przyznaję. Zmieniła się Ada Strzyga, zmieniła się na pewno... Yy, coś tam się jeszcze zmieniło, już kurde, nie pamiętam, wam powiem. Zmieniła się Ada Strzyga, zmienił się Regis, Żądza Krwi. To jest akurat karta neutralna, bo on jest bardzo dziwny, na niego też powstał śmieszny nowy deck.
My, my, the Van Horlens, they truly spoil us.
<laughs> Szczerze, ale ogólnie to z jeszcze dwie nowe karty zostały dodane. Zdrada, Szpieg, to jest Dzikiego Gonu i Wampir, czyli moja domena, wiadomo. No nic, no rzucamy Hawakarczyka.
Show me the Or sod off.
Wtorkę, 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 wtorkę i Waglaze! I tak trzymać. O Jezu Chryste, będzie grał na statusy. Serio. Serio, ziutku. Tego pana by się przydało zdjąć, ale go tak średnio zdejmę niestety. Zagrajmy może Driadę, co?
You see, you must hold it between your teeth, like so.
Pyk, pyk w torkę i w dankę. To słabo. Ale naprawdę Aglaze mi się tak podoba jako karta. Śliczna, jest po prostu wybitna, no. Yy, tak. Czy jest coś, co mi brakuje? Oneiro, ale w co Oneiro? W Hawakarczyka?
Beaters forward! Let the hunt begin.
Oho. Out, ten pan, no to chyba Hawakarczyka trzeba wygrać. Tego przydałoby się zbić. Kurde, przecież to nie jest... A, jest... Ale zrąbałem. Zapomniałem, że to, jest nie... że to nie jest śmiertelny cios. Przynajmniej to się zrobiło, że w torkę i torkę w Aglaze. Mm, są jakieś kurde ważki. No nic, zagram sobie obydwa mecze chyba. I nawet jak przegram, to chcę wam po prostu pokazać, jak te deki funkcjonują.
Drinking can be hazardous to your health.
Aha, su super ekstra. No nie, no, no statusy to jest przygięty dek. Statusy to jest przegięcie pały. Więc nie, nie, nie ugram tego raczej. Raczej na pewno nie ugram.
Art thou worthy?
Mogę zagrać Oneiro w co? Ten jest wzmocniony, ten jest wzmocniony, to się nie opłaca. W Hawakarczyka chyba. Albo w to. Zagrajmy w hawakarskie wsparcie może.
You'll regret your mum ever squirted you out.
Czy ja chcę ryzykować? Nie chcę ryzykować. Wolę na pewniaczka polecieć w Aglaze. Yy. Inaczej, tego meczu nie mam nawet szans wygrać, niestety. Z bardzo prostego powodu, że on gra na statusy, a jakby wiecie, generalnie wraz z aktualizacją poprzednią znowu przegrywam na równych, no. Wraz z aktualizacją poprzednią powstały no, nowe karty, było bardzo dużo nowych kart, chyba kilkanaście. Nowe deki powstawały na ogry, był dek, dalej w sumie jest, ale mówię, że był takim metadekiem. Był dek na korsarzy nowych i właśnie na statusy. I... czyli na trucizny. Te trutki wam powiem tak są przegięte teraz, że to jest szok. Strasznie mocne są te trutki. Moim zdaniem zbyt mocne. Pójdźmy może tak.
Gdzie on jest? Tu jest. Tutaj też pójdę na pewniaczka, bo nie chcę ryzykować.
If my coins rank, go kiss a dog nicked its tail.
Pas. No dobra, mam kartę straty, on ma lasseja, czyli jakbym miał double kartę straty. Hmm. Hmm, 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 hmm. Okej, okej. Słabo. Inaczej, co ja bym chciał? Ty, te mi się nie przydadzą wyrocznie w ogóle. Żniwa. Żniwa. Żniwo się przyda. To jest żniwo. I tak, kurde, słabo. Bardzo słabo. Mm.
Got business for me?
Mhm, okej. Pasowałem skrajnie prawą jednostkę. Skrajnie prawą, czyli muszę zagrać jeszcze dwie karty, okej. Mm. No to wiadomo, driadę piastunkę, to chociaż to może pójść w syjanę, no.
Don't ask a lady her age. It's unbecoming.
Już to zagram. W syjanę.
Not afraid? You should be.
Yy, z tego powodu, żeby ona mi przeżyła, bo jak ona zginie, to jest problem. Hałakarskie poszło serio w dankę. Słabo. Mm. Co dalej, co dalej, co dalej? Dalej driada leci, po driadzie myślę danka. Oho! Do widzenia. Do widzenia panu, albo to? Nie, wolę tego się pozbyć dziada. Bo to jest groźna karta. To jest bardzo groźna karta. Zbyt groźna karta, bym pozwolił jej żyć. Naprawdę. Mam czerwone zęby? Och, to od wina. <laughs> A ta... A kto mi dał status? Oho! I... Ja pierdykam. Kusznik. Ten liryjski, czy jak on jest? Date. Datewen, no.
Wise choice.
Datewen, Datewen, nie wiem. I służniczka Van Morlechem. Mo, coś tam, nie umiem czytać. Aha. Mówią, że służy u Morlechemów już trzydziesty rok i nic, aby to nic, ale to nic się nie postarzała. Ciekawe. No nic, gramy to.
First, you must learn to fletch.
No wtorkę, wtorkę. Kurde, wsyjane, po co wsyjane? Teraz zagram urodzajne żniwa. Zboostuję sobie Aglais.
A następnie w zależności od położenia wybrania jednostki. Czyli jak ją położę po lewej, to zboostuje się lewa. Jak położę po prawej, to się zboostuje prawa. Jakbym położył między dwie, to by się zboostowała środkowa, tak? Rozumiem. Jakbym położył pomiędzy dwie jednostki z obydwu stron, to która się zboostuje? Torkę czy Syjana? <laughs> Słabo będzie, wiecie, bo ta ma tylko i wyłącznie dwanaście punktów, to jest bardzo mało.
Lovebirds whispering about.
A to co robi? Aha! Aha! Aha, super. Mm. Weźmy może wzmocnijmy.
Peace with humans? I buy that.
Zróbmy tak. Boost. W torkę, w torkę, w torkę, w torkę, w torkę. No kurde, super. Agles już ma plus jedenaście. No kurde, panie dziejku. To razy trzy. Czy tam cztery, nie umiem liczyć. Mm, a z czemu on gra to ponownie? Hm. Oho, zużyła rozkaz, super, cieszy mnie to. Ale zauważyłem, że oni zawsze zabijają mi i kopiują sobie tych hawakarczyków.
Special price, just for you, love.
Nie wiem, co oni widzą w tych hawakarczykach.
Mire, Kispan in me.
W sensie to jest dobra karta, nie? W torkę, w torkę, w torkę, w torkę. W torkę i cyk, Waglajs, tak trzymać. Torkę to jest, uważam, bardzo dobra karta. Mm. Przegram to, wiecie, bo on... W sensie on nie ma tego Filipa i to mu, myślę, bardzo pokrzyżowało. Bal maskowy jeszcze, o to panie dziejku. Przegram jak nic.
Oh dear, have I something in my teeth?
<laughs> No graj. Czemu on cały czas sobie to odświeża? Ja nie rozumiem. Aha. Aha. Dobra, to to jest mocny ten scenariusz jednak. To tak bardzo mocny jest ten scenariusz.
They be old and wise, but know naught of farming.
Jest dwa Glajs. Punkt. A czemu jeden? A, bo on mi zabił Hawakarczyka. No nic. Teraz Syjanka, żeby mi nie zabił Syjanki i tym razem nie popełnię tego błędu i najpierw aktywuję rozkaz. Bo jak nie wiecie, to ja na live raz zrobiłem taką wtopę, że yy, aktywowałem rozkaz po tym, jak zagrałem Aglais i przegrałem. Oho.
I feel an edict coming.
Oho i truciciele.
How's the nightshade?
Jezus Marian.
No, on też zagra trutkę kolejną. Ma trutki jeszcze jak nic na ręce. Syjanę mi oczywiście idealnie... Nie, on mi ją zablokuje na pewno. Zablokuje mi ją, jestem pewny, że mi ją zablokuje.
I shall take back what is mine.
No ale co mam zrobić? No muszę grać. Blokuje od razu, patrzcie. Jak nic ją zaraz zablokuję. No jasne, że ją zablokuję.
I do so dreadfully miss my darling little sis.
Nie, no nie wierzę, no. A to nie oczyszcza. Nie.
Barbarians all.
Jeszcze Emir! Co ty, przegrałem z Kretesem. Bo ona wyjdzie mi za ile?
The North shall tuck tail and make for mercy.
Time zboostujemy, to wyjdzie za dziewiętnaście. Plus dziewięć, dwadzieścia siedem punktów, ale to nic nie da.
Drinking can be hazardous to your health.
dwadzieścia siedem razy dwa.
I am tolerant to a point.
Dobra, cicho bądź, gościu. Co ty, dwadzieścia siedem punktów? Mogę jeszcze coś uderzyć za trzy. Bez znaczenia. No i jedyne co to się zboostuje, no wow. I nawet nie przebiłem. No. Spasował. Ale szanuję za to, że spasował. Że nie jest głupi i nie gra. Tylko spasował. No nic, no. Mm, ale wiecie co, nawet takie mecze będę wrzucać, bo chcę wam pokazać. I oczywiście pod koniec odcinka sobie potwieramy byczułki, wiadomo, ale chcę wam pokazać tym, że gram i pokazuję przegrane, że to nie jest tak, że wszystko wygrywasz. Oho, wampiry. Teraz będą, myślę, wampiry się o wiele, wiele, wiele częściej pojawiać.
Pride is all we've left.
Na wampiry mogę być ciężko, bo nie będę się boostować dzięki tej nowej karcie. Kurde. Zaczynam. Jednego megaskopu nie chcę, Driada jest, to jest, Aglais jest, Tricha jest, to jest, Krąg życia jest. Wszystko jest, co musi być w sumie. Wywalmy krąg życia, okej. To nie. Sirocco może mi się przydać. Ale ta babka z tym, wiecie, z ukrytym to jest combo, bo on cały czas krwawi wszystkich, a ona mówi, że się nie mogą boostować. Mm, ja bym wyjechał z tej. Czy ja chcę coś dobrać teraz w tej turze? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Na razie nie, przynajmniej. Ale wampiry, to wiem co gra. Jak gra lojalne, to wiem co gra. To jest plus. Mm, no, już nie gra lojalnych, już gra jakieś dziwne. To mi się nie podoba, ale ładna jest ta runa, przyznaję. Moje ostrze tnie. Cóż, ostrzej. <laughs> Serio? Neker? Tym nekerem to wiadomo, co możesz zrobić, gościu.
Special price, just for you, love.
Dobra, co mogę dobrać? To mi niepotrzebne. To? Syjany nie mam, danki nie mam.
Cyjanę dobiorę, bo Dankę mogę zawsze zagrać, nie? Zróbmy tak i ją wyciągniemy triczą. Turę później. Wyciągniemy ją triczą. Jo. To jest pomysł. Oho, Fledzio. Już leci jedno krwawienie. Żebym go nie zabił. Rozmieszczenie na daleki zasięg.
I'll do what I can.
Co chcę przenieść do talii? Yy, chcę przenieść megaskop. A co chcę dobrać? Aglais. I buścik plus trzy. Myślę, że to było bardziej opłacalne, bo Hawakarski maksymalnie o jeden bez mocny. Serio? Coś takiego? <clears throat> Mhm. W torkę. Teraz leci ta babka w torkę na pewno. Leci w torkę. No przestań krwawić, chłopie. Leci ona na rozmieszczenie w torkę.
This mind, I've seen it already.
I Waglajs. No i super. I tak trzymać. Za jedną turę sobie rzuc. Ale co to jest za tek na runicznego? Nie wiem. Dla ciebie to może być jedynie... To a. Dla ciebie to być może jedynie skały, ale dla mnie to kamienie węg... węgielne Nowego Świata. W każdym zagłębieniu widzę miasto, w każdym stukocie słyszę hymny pokolenia. O, Garkaina zagrał i gra Hajdawera. W życiu nie widziałem takiego deku. Ale już muszę chyba pasować. W sensie mogę go wyciągać niby, nie? Ale w sumie jest sens.
The best feathers are from hens.
No i super. I już mam pyk. Szansę w Aglais poszło. No i świetnie. On nie spasuje na takich kartach. Będzie grał. Bo wampirom zależy, żeby ugrać pierwszą turę. Ale jakiś bananek, bo on wszystko ma kurde świecące. <laughs> I tak każdego nazywam banankiem. Osoby, które mają świecące karty. Oriannę już gra. No dobra, no to się przeliczyłeś, gościu. No to muszę cię zmartwić, bo już jeden twój... Jeden z głównych twoich finisherów poszedł się pierniczyć, wiesz? <laughs> Oriannę zagrał, no to naprawdę mu zależało na winu. Ja jesteśmy na równych znowu. I przegrałem. On mnie będzie jechał, oczywiście, że będzie mnie jechał. Więc kurde, ja się boję, bo ja tego nie wygram, wiecie? Ale przynajmniej pokażę wam nowy deck na wampiry, taki plus. To bym zostawił. To bym zostawił na coś. Uderzenie za trzy mi się do niczego nie przyda. Okej, słabo. On będzie grał. Jasne, że będzie grał. Ale dziwny jakiś deck gra, gościu. I wszystkie karty ma oczywiście ten. Wszystkie karty ma premki, jak zwykle. Zagram tak. Zagram Waglejs, nie będę ryzykować.
On mi nic nie zdejmie, bo on niszczarki nie ma. Ewentualnie Sirocco. No dobra, gra na Renfri, czyli nie ma niszczarki. Gra na Renfri, czyli nie ma niszczarki. To mi się podoba właśnie. Mm. Zagrajmy... Nie. Tak. Nie, tak, tak. Zagrajmy drugiego. Pójdźmy w tą, bo nie chcę ryzykować. Za turę zagramy sobie hawakarskie. Hawakaraka. Hawakaraka. <laughs> Hawekara przemytnika. Fleder, dobra, przegrałem. Tą turę przegrałem, niestety. Ja się tą turę, ten mecz. Yy... Ale wrzucę to, wiecie, z jednego powodu prostego, bo
Show me the coin or sod off.
ja mam takie coś, niestety. Kurde, w syjanę poszło. Yy, ja mam takie coś, że jednego dnia wygrywam ciągle, drugiego przegrywam ciągle. I to jest, widzę, dzień, w którym przegrywam ciągle. Okej.
Your deepest, darkest dreams, I can make them real.
Królowa Nocy jest wykorzystana na taką pierdołę? Ja bym trzymał na oczyszczenie to. Czegoś w razie W. To jest akurat głupota w moim, moim zdaniem z jego strony. Chyba będę musiał coś zagrać, jak on spasuje. Ale nie będzie pasować, co ty. Nie masz szans.
They'll pay for my stolen birthright.
Zniszcz wrogą jednostkę o sile osiem lub mniejszej. Żeby poszło jeszcze jedno w syjanę. Aha, spasujesz wzmocnień słabszą jednostkę ten. Super ekstra. Mm. Nie wiem, co mam grać. Muszę zagrać torkę. Też z drugiej strony? Nie. Zróbmy inaczej.
I shall never forgive you, Anarietta.
Aha, przecież on ale zrąbałem.
Never.
Muszę zagrać tak.
Got business for me?
Niestety. Bzz, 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 bzz. Niestety musiałem zagrać tak. No kurde no!
Let's get this over with.
Czy to jest jakaś, jakiś żenada to jest, no. Nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Hey! Humans have no right to make such a claim.
Wygrać tą turę wygram, ale jakim kosztem? Zabił mi tą Syjanę. Czy ta Syjana to jest serio taka mocna karta, że ją warto zabijać od razu, jak ją widzą? W sensie ja wiem, że ona jest mocna, ale... Nie, no nie dadzą na odcinku pograć. I oczywiście teraz będzie tak, że będę grać dwadzieścia, dwadzieścia meczy i nie ugram nic. Na głupi deck, na jakieś wampiry, które nie są nawet wampirami prawdziwymi.
Tylko to jest jakiś wambo jumbo i do przodu. No nie mogę grać Sirocco, no muszę zagrać Aglaze. On już nie ma, on nie ma niszczarki już.
Lie still. You've not yet recovered.
Żadnej. Robimy tak, boost. Wow. Ledwo ugrałem, niesamowite. No i on gra do zera, no, cymbał. Jeszcze mnie pokona, zobaczycie. No, oczywiście sposobu. I oczywiście pyk i muszę zagrać kartę, wiadomo. Jezu Chryste, to jest tak, to jest takie głupie. No i gościu ma kartę przewagi, no i co? Gościu ma kartę przewagi. Ja wykorzystałem win conditiony. Nie lubię tych wampirów na Renfield. Nie wiem, nie podoba mi się ten deck jakoś. Urodzajne i Driada. W tym meczu jest coś lepszego, co bym mógł mieć? Dankę bym mógł mieć. Dale Dankę wyciągnę. Nic nie wymieniam. Propos Danki. Tu.
Taking our berries. Would you like an arrow to the head instead?
Mm-mm. Ugrać nie ogram, jasne, ale... Nie, no co to ma być? Co to ma być? I tak sama atmosfera jak na live'ie, czyli brak mojej siły psychicznej. Zagrajmy to. Zagrajmy w... To jest Driada. To jest Driada. Mogę zagrać tak jedynie.
This is elven land, Dwan, upon which your kind died.
No i rzucę Driadę piastunkę za dziewięć. To bez osiemnaście i zrobi dziewiętnaście, dwadzieścia dwa punkty. Będę miał. W sensie dziewiętnaście punktów i uderzę, nie?
Just one more clover and we're done.
Tak. No i mogę uderzyć w to. To tyle, co ja mogę zrobić. Z... No przebije mnie, ukrytego nie grał w ogóle, chociaż ukryty w sumie w tym meczu. W takim sensie, wiecie o co chodzi. W takim dziwnym wambo jumbo i coś ma. Regisa ma, jasne, że ma Regisa.
I know you're in trouble. I can help.
I can help. No nic, no. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ale macie przynajmniej jedno udowodnienie mojej te- dwa udowodnienia mojej tezy. Pierwsze, że karcianki nigdy nie są sprawiedliwe. Drugie, że na wampirów nie ma mocnych. Ale ja słowa dotrzymuję, z tego też powodu otwieramy beczułki. Yy, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Już pamiętam, co ja otwierałem. Tu. Goldzik. A nie, to otwieram na swojej komórce, przepraszam. Mój błąd. Tego otwierałem, cymbałka. Czy ja coś kupię za cztery? Kurde, jeden klucz do tego. Będę mieć trzy, czterysta będę miał.
pięćset będę miał. No to wiecie co, to jednak nie. Jednak w drugim odcinku sobie otworzymy beczki. No ale co mogę powiedzieć, no. Znowu graliśmy na statusy, na które nie wiem, co może wygrać. Chyba tylko rębacze. Z takich rzeczy, które znam. Yy, no to myślę, że rębacze jedynie. No i potem na wampiry, na Renfri. Rzadko kiedy gram, uważam, że ten deck nie ma takiego potencjału jak lojalne wampiry. No ale mimo wszystko pokazał, że no szczęście miał, że miał tego Reisa i tyle. Ale ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się, mimo dwóch luzów to przynajmniej widzicie, że te boosty z kapusty mają potencjał, tylko A, ja nie umiem nimi grać, B, coś w nich brakuje jeszcze. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.